Odkąd mój syn Dawid przyszedł na świat, całe moje życie kręciło się wokół niego. Wychowywanie go samotnie nie było łatwe, ale robiłam wszystko, aby niczego mu nie brakowało. Był moją największą radością, moim powodem, by każdego dnia iść do przodu, nawet gdy życie mnie wystawiało na próby. Dawid miał dopiero 7 lat, ale był pełnym energii, kochanym chłopcem, który marzył o wielkich rzeczach. Jego uśmiech rozświetlał każde miejsce, w którym się pojawiał, a ja każdego dnia starałam się, by czuł się kochany. Jego urodziny zawsze były dla mnie wyjątkowym dniem. Chciałam, żeby miał piękne wspomnienia z dzieciństwa, pełne miłości i szczęścia. Jednak w tym roku było inaczej. Miałam trudności finansowe i musiałam bardzo oszczędzać, by zorganizować nawet skromne przyjęcie. Mimo to chciałam zrobić coś wyjątkowego. Przez tygodnie planowałam każdy szczegół, wybrałam temat superbohaterów, bo Dawid uwielbiał ich najbardziej. Kupiłam mu kostium, przygotowałam zaproszenia i osobiście wręczyłam je dzieciom w szkole, by upewnić się, że każde z nich je dostanie. Był tak podekscytowany, że codziennie pytał, ile jeszcze dni zostało do imprezy. W końcu nadszedł wielki dzień. Wstałam wcześnie rano i poszłam do sali w naszym bloku, by ją udekorować. Napompowałam balony, ustawiłam stoły i przykryłam je obrusami w superbohaterskie wzory. Przygotowałam przekąski i ciasta z całym sercem, mimo że nie miałam dużego doświadczenia w pieczeniu. Tort był prosty, ale wiedziałam, że Dawid i tak uzna go za idealny. Kiedy wszystko było gotowe, pomogłam mu założyć kostium. Wyglądał cudownie, jego oczy błyszczały ze szczęścia. To będzie najlepsza impreza na świecie, mamo! Powiedział, przytulając mnie mocno. Gdy wszystko było przygotowane, pobiegł do drzwi i zaczął czekać na gości. Za każdym razem, gdy słyszał jakiś hałas na korytarzu, podskakiwał z ekscytacji, myśląc, że to któryś z jego kolegów. Ale minuty mijały, a nikt się nie pojawiał. Próbowałam sobie tłumaczyć, że pewnie się spóźniają. Na pewno zaraz przyjdą, kochanie, powiedziałam, starając się brzmieć radośnie. Jednak mijała godzina, potem kolejna. Zaczęłam pisać do rodziców dzieci, pytając, czy są w drodze. Większość w ogóle nie odpowiedziała. Inni pisali, że coś im wypadło i nie będą mogli przyjść. Spojrzałam na Dawida, jego entuzjazm powoli gasł. Nadal się uśmiechał, ale nie tak samo jak wcześniej. Chciałam go czymś zająć, więc zaproponowałam, żebyśmy zjedli kilka przekąsek, czekając na gości.
Skinął głową i usiadł ze mną do stołu, ale czułam, jak bardzo jest rozczarowany. 2 godziny po planowanym rozpoczęciu było już jasne, że nikt nie przyjdzie. Serce mi pękało, widząc, jak Dawid bawi się konfetti na stole, nie wiedząc, co powiedzieć. Nie narzekał, nie płakał, po prostu siedział cicho, czekając na coś, co nigdy się nie wydarzy. Przełknęłam smutek i podeszłam do niego. Zaśpiewajmy 100 lat, tylko we dwoje, dobrze. Zaproponowałam. Zawahał się na chwilę, ale potem skinął głową. Zapaliłam świeczkę na torcie, klaskałam i śpiewałam, choć głos mi drżał. Dawid zdmuchnął świeczkę i wymusił uśmiech. Dziękuję, mamo, szepnął cicho. Reszta wieczoru minęła w ciszy. Sprzątnęłam jedzenie, które pozostało nietknięte, zdjęłam dekoracje i pomogłam Dawidowi zdjąć kostium. Gdy kładł się do łóżka, przytulił się do mnie i zapytał cicho. Mamo, czy oni o mnie zapomnieli? Ścisnęło mnie w gardle. Przytuliłam go mocno, głaszcząc po włosach. Nie, kochanie. Jesteś wyjątkowy. Może po prostu coś ich rozproszyło, ale to nie znaczy, że nie jesteś ważny. Nie odpowiedział, tylko zamknął oczy i zasnął. Przez długi czas siedziałam przy nim, czując ogromny smutek i bezradność. Gdy wstałam i poszłam do kuchni, spojrzałam na resztki dekoracji, balony wciąż unosiły się w powietrzu, a ciasta i przekąski nadal stały na stole, nietknięte. Łzy napłynęły mi do oczu. Usiadłam i cicho zapłakałam. Tej nocy zastanawiałam się, czy zawodzę jako matka. Czy nie byłam wystarczająco dobra, by dać mojemu synowi szczęśliwe dzieciństwo? Czy przez to, że jesteśmy tylko we dwoje, zawsze będzie czuł się samotny? Nie miałam pojęcia, że los przygotował dla nas niespodziankę. Następnego ranka obudziłam się z ciężkim sercem. Dawid wciąż spał spokojnie, ale wiedziałam, że w środku czuł się zawiedziony. Dzieciństwo powinno być czasem radości, a on już uczył się, że ludzie nie zawsze są tak troskliwi, jakbyśmy chcieli. Wstałam cicho i poszłam do kuchni. Wszystko wyglądało tak samo jak wczoraj: nietknięty tort, równo ułożone ciastka, puste miejsce po gościach, którzy nigdy nie przyszli. Wtedy usłyszałam dźwięk powiadomienia na telefonie. Spojrzałam na ekran i zobaczyłam wiadomość, której się nie spodziewałam.
To była wiadomość od nauczycielki Dawida, pani Marty. Dzień dobry, kochana. Dowiedziałam się, co się wczoraj stało. Chciałabym przyjść dziś do was z kilkorgiem dzieci i zrobić Dawidowi małą niespodziankę. Co ty na to? Moje oczy wypełniły się łzami. Nie spodziewałam się tego. Smutek poprzedniego dnia ustąpił miejsca iskierce nadziei. Odpisałam od razu. To byłoby cudowne. Pani Marta obiecała przyjść po południu i poprosiła, żebym nic nie mówiła Dawidowi. Odłożyłam telefon i spojrzałam na syna, który zaczął się poruszać w łóżku. Powoli otworzył oczy i spojrzał na mnie. Dobry poranek, moje kochanie, powiedziałam, starając się brzmieć radośnie. Dzień dobry, mamo, odpowiedział cicho. W jego głosie słychać było smutek, co ścisnęło mi serce. Co powiesz na to, żebyśmy dzisiaj zrobili coś fajnego? Zapytałam entuzjastycznie. Możemy razem się pobawić, obejrzeć film albo zagrać w twoją ulubioną grę, wzruszył ramionami. Może być. Podniosłam się i podeszłam do niego, głaszcząc jego włosy. Wiesz, najważniejsze nie jest to, ile osób przyszło na twoje urodziny, ale to, że jesteś bardzo kochany. Kocham cię najmocniej na świecie. Dawid spojrzał na mnie i lekko się uśmiechnął, ale widziałam, że w głębi duszy wciąż czuł się odtrącony. Cały ranek starałam się poprawić mu humor. Na śniadanie zrobiłam naleśniki, obejrzeliśmy zabawny film i chwilę graliśmy w jego ulubioną grę. Uśmiechał się od czasu do czasu, ale coś w nim było przygaszone. Jakby nadal próbował zrozumieć, dlaczego nikt się nie pojawił. Kiedy zbliżało się popołudnie, poprosiłam Dawida, żeby poszedł się wykąpać, mówiąc, że gdzieś się wybierzemy. Posłuchał mnie bez sprzeciwu, a ja w tym czasie zaczęłam porządkować mieszkanie. Zdjęłam zwiędnięte balony, poprawiłam słodycze na stole, żeby wszystko wyglądało bardziej przytulnie. Nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. Otworzyłam i zobaczyłam panią Martę, nauczycielkę Dawida, wraz z kilkorgiem dzieci z jego klasy. Trzymali balony, prezenty i ręcznie robione plakaty. Niespodzianka! Krzyknęli radośnie. Serce zalała mi fala wdzięczności. Pani Marta spojrzała na mnie ciepło i szepnęła. Bardzo chcieli to dla niego zrobić. Dziękuję, odpowiedziałam, walcząc ze łzami wzruszenia. Dawid wyszedł z pokoju, wycierając włosy ręcznikiem. Gdy zobaczył wszystkich w drzwiach, jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Kilka razy mrugnął, jakby nie wierzył w to, co widzi.
Co? Dzieci podbiegły do niego, ściskając go mocno. Wszystkiego najlepszego, Dawid! Zawołali radośnie. Na twarzy mojego syna pojawił się uśmiech, na który tak bardzo czekałam. Naprawdę przyszliście? Oczywiście! Odpowiedział jeden z kolegów. Pani Marta powiedziała nam, co się stało, i postanowiliśmy urządzić dla ciebie prawdziwe urodziny. Dawid spojrzał na mnie wzruszony. Skinęłam głową, zachęcając go, by cieszył się tą chwilą. Jeszcze szerzej się uśmiechnął i uściskał wszystkich po kolei. Impreza zaczęła się od razu. Dzieci biegły do stołu, zajadały się smakołykami, śmiały się i cieszyły się sobą nawzajem. Patrzyłam na to wszystko z gulą w gardle. Smutek poprzedniego dnia zastąpiła wielka wdzięczność. Nie liczyło się to, kto nie przyszedł, ale kto był tutaj. W pewnym momencie podeszła do mnie jedna z mam. Chciałam przeprosić, Klaro powiedziała, wyraźnie zakłopotana. Dostałam zaproszenie, ale odłożyłam to na potem, a potem już było za późno. Westchnęłam. Było mi przykro, tak. Ale nie chodzi tylko o urodziny. Chodzi o to, jak często ludzie zapominają o tym, co naprawdę się liczy. Mój syn nie chciał drogich prezentów ani wielkiej imprezy. Chciał tylko, żeby jego przyjaciele byli z nim. Kobieta pokiwała głową, łzy stanęły jej w oczach. Rozumiem i żałuję. Inni rodzice podchodzili i przepraszali. Niektórzy tłumaczyli się codziennym zabieganiem, inni przyznawali, że po prostu nie przywiązali do tego wagi. Czasem zapominamy, jak wielkie znaczenie ma dla dziecka drobny gest, dodał jeden z ojców. Pani Marta spojrzała na nich. Dziś mieliście szansę naprawić swój błąd. Ale ile razy w życiu ignorujemy ważne momenty, myśląc, że będzie jeszcze okazja. Patrząc na uśmiechniętego Dawida, wiedziałam, że już nigdy nie poczuje się samotny.